Istotą człowieka jest jego prawdziwe ja, jego serce i dusza. Przebaczanie zaś oznacza utożsamienie się człowieka z jego celem życia. Jest to dzieło obudzonej wyobraźni. Najwyższe dzieło, ponieważ sprawdza zdolność człowieka do wyjścia ponad słabości swojego charakteru, do zupełnego zaprzeczenia tymże słabościom. Przebaczenie jest trudnym, bardzo trudnym procesem, ale korzyści płynące z niego są bezcenne. Aby uwolnić się od przeszłości, musisz chcieć wybaczyć wszystkim i sobie. Efektem będzie nowe życie, nowa energia oraz spokój ducha i szczęście. Starych urazów emocjonalnych nie da się zamaskować, przypudrować, zaleczyć. Trzeba je zdecydowanie wyciąć, całkowicie usunąć. Przebaczenie powinno być jak unieważnienie, spalenie weksla, aby nie można go było wykorzystać przeciwko dłużnikowi. Często jest tak, że nie chcesz przebaczyć, ponieważ utożsamiasz przebaczenie z zapomnieniem o doznanej krzywdzie, a także myślisz, że przebaczenie oznacza zaprzyjaźnienie się, zbliżenie lub obowiązek odczuwania sympatii do krzywdziciela, jako oznakę dokonanego aktu wybaczenia. Możesz komuś wybaczyć i na zawsze usunąć go ze swojego życia, jeśli uważasz, że jego obecność będzie tobie szkodziła. Istotą przebaczenia nie jest uznanie krzywdy za niebyłą, ale akceptacja faktu, że miała miejsce i że tego cofnąć się nie da. Przebaczając, rezygnujemy z koncentrowania się na krzywdzie i życia nią, przeżywania jej ciągle i ciągle od nowa. Wybaczyć to przestać czuć nienawiść do tej osoby i zrozumienie, że nienawiść przede wszystkim zatruwa ciebie. Jednym z aspektów wybaczenia komuś jest także wybaczenie sobie, że pozwoliliśmy się skrzywdzić, że zaufaliśmy niewłaściwej osobie, że nie dopilnowaliśmy portfela. Jeśli twoje życie jest nieszczęśliwe lub czujesz się niespełniony, bardzo łatwo obwiniać za to rodziców lub wszechmogących, wszechobecnych ich oraz powiedzieć, że to właśnie ich wina. Ale robiąc to, utkniesz zablokowany pośród swoich problemów i frustracji. Obwinianie kogokolwiek, w tym i siebie, wcale nie przyniesie ci ani ulgi, ani wolności. Zacznij słuchać tego, co mówisz, kiedy zauważasz, że używasz słów nacechowanych negatywnie. Zawsze możesz się zmienić, zawsze możesz zacząć opowiadać historię pozytywną i zamiast powinienem, powinnam, zacząć powtarzać mogę, chcę i potrafię. Mogę wybrać spełnione życie i wybaczenie. A wybór to wolność, a wolność to odpowiedzialność. Jestem mądry, jestem bardziej inteligentny niż mi się wydaje. Mam pełno twórczych pomysłów, jestem wspaniały, jestem wart bezwarunkowej miłości. Wybaczam sobie i innym. Uwalniam się od tego, co było. Uwalniam się od zranień przeszłości. Przebaczenie wcale nie usprawiedliwia winy. Jedyną ofiarą nienawiści jesteś ty sam. Przebaczając, odcinasz tę osobę od siebie i od życia pełnego wyrzutów, nienawiści, przejawiających się w natrętnym rozmyślaniu o tej osobie, o tym, co by zrobiła i co byś ty zrobił. Przebaczenie jest aktem wewnętrznym, świadomie dla własnego dobra przepracowujesz negatywne emocje kłębiące się w tobie po doznaniu krzywdy. Gromadzenie i pielęgnowanie negatywnych emocji kumuluje się w tobie i wzmacnia je.
kierowane głównie na krzywdziciela, z czasem rozrastają się tak, że zaczynają obejmować całą twoją rzeczywistość. W efekcie stajesz się zgorzkniały, obrażony na wszystkich ludzi i cały świat. Nieufny, podejrzliwy i zamknięty. Pielęgnowana uraza zaczyna toksycznie działać na ciebie, na twoje życie i relacje z ludźmi. Zatruwa myśli, emocje i ciało. Na przemęczoną nienawiścią psychikę ciało reaguje chorobą lub bólem. Długotrwały stres związany z przeżywaniem krzywd i urazy obniża odporność. Wybaczanie to proces. Ludzie oczekują często natychmiastowego rozwiązania problemów. Chcą poznać magiczne formuły na każdy z tych problemów. Tymczasem ci, którzy zostali zranieni, potrzebują długotrwałej pracy. Muszą zdobyć się na wysiłek nazwania tego, co ich boli, zarówno w sercu, jak i w związkach, oraz przebaczania, a w bardzo głębokich zranieniach długotrwałego leczenia pod okiem specjalisty. Nie jest to łatwe i rzadko przychodzi natychmiast. Ludzie pragną natychmiastowych rozwiązań, co najmniej od czasów Jezusa woleli cuda, cudowne formuły, drogi na skróty od ciężkiej pracy. Twoje przebaczenie powinno pójść w zapomnienie, tak jak krzywda, którą przebaczyłeś. Dzięki przebaczeniu stajemy się szczęśliwi i spokojni. W przebaczeniu nie chodzi o wyższość moralną nad twoim krzywdzicielem, ale zrzucenie brzemienia, które przeszkadza tobie w staniu się osobą szczęśliwą, w wydostaniu się z więzienia. Brak przebaczenia to tak, jakbyś został zamknięty w jednej celi ze swoim krzywdzicielem. Odwrócenie się do niego plecami nie zmienia faktu, że czujesz jego oddech na plecach i dzielisz z nim każdego dnia celę. Jesteś jedyną osobą, która może uwolnić ciebie od tej sytuacji. Jesteś strażnikiem więziennym i masz klucze do tej celi. Jeszcze raz przypominam i uspokajam. Przebaczenie nie oznacza, że uznałeś, nie ma sprawy. Zapomnienie o przebaczeniu i o krzywdzie nie oznacza, że machnąłeś ręką na to, co się wydarzyło. Co z tego, że mnie skrzywdziłeś, wszystko jest okej. Nie, nie o to chodzi, bo nie jest okej. Przebaczenie to uwolnienie się od rozpamiętywania, odrzucenie rozgrzebywania ran. Przebaczenie to wolność od emocjonalnych skutków, to wypuszczenie siebie z tej celi dzielonej ze swoim krzywdzicielem. Na swoją krzywdę i jej skutek uraz musisz spojrzeć jak na coś niechcianego i szkodliwego. Spójrz na twoją urazę jak na śmierdzące, cuchnące resztki surowej ryby i jej podroby. Co byś z nimi zrobił? Zatykając nos szybko byś pobiegł do śmietnika pod blokiem lub domem i wyrzucił. Proces przebaczenia jest trudny. Lubimy potępiać, czerpiemy pierwotną i perwersyjną radość z rozgrzebywania ran. Możemy wtedy winić innych i czuć się od nich lepsi. Lubimy sobie współczuć. Prawdziwe przebaczenie przychodzi tylko wtedy, gdy dostrzeżemy i emocjonalnie zaakceptujemy, że nie ma czego przebaczać, gdyż nie mamy prawa potępiać i nienawidzieć. To może być pewien rodzaj współczucia dla tego człowieka.
Do tego krzywdziciela. Jak bardzo musiał zostać gdzieś po drodze w swoim życiu skrzywdzony, skoro jego wewnętrzne dziecko jest tak przerażone, panicznie się boi, że musi krzywdzić, że nie potrafi inaczej. Jak bardzo zerwał więzi między swoim wewnętrznym dorosłym a dzieckiem, jak nagle zerwano więzi z nim, gdy jeszcze był dzieckiem. A zerwane więzi bolą najbardziej. Bolą i tworzą bardzo mocne konflikty między prawdziwym i wyobrażonym ja. Jezus nie przebaczył cudzołożnicy, ponieważ musiałby najpierw ją potępić, a tego nie zrobił. Nikt cię nie potępił? I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Przestań potępiać, oceniać, osądzać, a wtedy potrzeba przebaczania zniknie. Jeśli nie całkowicie, to w bardzo dużym stopniu. Jezus dostrzegał grzech kobiety, ale nie potępił jej. Widział jej błąd, ale nie utożsamiał kobiety z jej zachowaniem. Nie potępiaj, nie osądzaj, bo bez względu na to, na czym opierasz swoje osądy, twoja opinia będzie zabarwiona twoimi uprzedzeniami, zaś posiadane informacje nigdy nie będą na tyle kompletne, abyś mógł wydać sprawiedliwy wyrok. Mamy tendencję do tego, że gdy nie rozumiemy czegoś lub kogoś, zaczynamy się bać i potępiać w myślach. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Przebacz innym, ale nie zapominaj, broń Boże, o sobie. Wyrzuty sumienia, żal są najczęściej świadectwem emocjonalnego życia w przeszłości. Nadmierne patologiczne poczucie winy jest próbą skazaną na porażkę naprawienia w przeszłości czegoś, co zrobiliśmy źle. Emocjonalne relacje na to, co zrobiliśmy w przeszłości, zatrzymują nas w drodze. Czym innym jest rozpoznać, dostrzec to, co było niekorzystne, ale po to, aby wyciągać wnioski, bez emocjonalnego zaangażowania. A zupełnie czym innym jest reagowanie i korygowanie tego, co było. To bezcelowe i szkodliwe. Odwraca naszą uwagę od teraźniejszości. A przecież tylko w teraźniejszości możemy skutecznie reagować na to, co się dzieje. Pracująca matka czuje się winna, że nie jest w domu. Wyczerpana córka starzejącego się rodzica, że przeżywa irytację. Żałujesz, że w pracy nie przełożyłeś jednego z zadań na następny dzień, aby zdążyć na występ dziecka w szkolnym przedstawieniu i tak dalej. Nie chodzi o to, by nie czuć za nic odpowiedzialności, ale nie możemy pozwolić, by wewnętrzny krytyk sponiewierał zupełnie nasz obraz siebie. Najgorsze, co robimy, to utożsamianie się z naszym zachowaniem, że jak coś zrobiliśmy, to jesteśmy określonego typu człowiekiem. Popełniłem błąd, jestem błędem, pomyłką. Nie domyśliłem się, jestem głupcem. Nie udało mi się czegoś zrobić, jestem do niczego. Nie nadaję się. To, co zrobiłeś, nie określa ciebie. Błędy, pomyłki mają swoje konsekwencje. Pomyliłem się to czasownik, a nie przymiotnik, ani tym bardziej inwektywa.
W związku z tym następnym razem musisz pamiętać, aby pamiętać, wstać wcześniej, lepiej zaplanować. Jeśli będziesz opisywał siebie, jestem pomyłką, zaczniesz się z tym utożsamiać. Stanie się to skuteczną afirmacją, czyli potwierdzeniem i zbierzesz konsekwencje. Pomyłka jest jednorazowa, a wnioski mogą być bezcenne na przyszłość. Wtedy pomyłka staje się doświadczeniem, a ty fachowcem, a przynajmniej kimś, kto wie, jak w danej sytuacji unikać komplikacji. Utożsamianie się z błędami to wiązanie sobie kamienia do szyi i skakanie do jeziora. Możesz zabrnąć tak daleko w tym, że tylko specjalista będzie w stanie ci pomóc, to jest odwiązać kamień z szyi i nauczyć pływać. Oczywiście, o ile zdąży z pomocą. Niemożność wybaczania to straszna rzecz. Rozgoryczenie to jak codzienna porcja cyjanku. Bolesna sytuacja, którą nosisz w sobie, minęła być może nawet bardzo dawno temu. Pozwól jej odejść, pozwól sobie stać się wolnym. Jeśli nie jesteś w stanie odpuścić i zapomnieć, zadaj sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje. Większa część pracy nad przebaczeniem dokonuje się w głębi twojego serca i nie musisz wcale mówić o tym ludziom, którym przebaczasz.